Dzień dobry, dzień dobry. Po raz kolejny to ja, Jakub Rutkowski, czyli prawa ręka Magdaleny Rutkowskiej, jej asystent kanału, niekoniecznie wizyjny, ale ogólny, techniczny, merytoryczny to za dużo powiedziane, ogólnie asystent, syn Magdaleny, naszej naczelnej wróżki. Zapraszam na energetykę dnia na 16 już dzień czerwca, czyli jest to niedziela. Niedziela pod względem numerologicznym to jest trójeczka, a pod względem astrologicznym jest to dobry dzień do różnego rodzaju relaksu, odpoczynku i spędzania czasu na łonie natury, z miłą atmosferą. Z racji tego, że zostałem zaskoczony przez mamę i niestety nie jest dostępna w tym momencie, pozwoliłem sobie wybrać karty, którymi będę Państwu przekazywał informacje. Te karty są zupełnie przypadkowo przeze mnie wybrane. Dla poszczególnych znaków Zodiaku będzie wyrocznia mocy bogini. Dla osób wspierających kanał będzie mądrość ukrytych królestw i dla osób obchodzących urodziny 16 dnia miesiąca czerwca będzie przesłanie z magicznej jednorożce. Dobrze, to zaczynajmy. Wczoraj zaczynaliśmy od barana, więc teraz zaczniemy od byka. O, nie chcę się pudełeczko otworzyć. Dobrze, dobrze, dobrze. Co dla byka na osób spod znaku byka na niedzielę 16. Ryks, tajemnice. Może w tym dniu trzeba być tajemniczym, nie odkrywać wszystkich kart, by zostawić jakieś niedopowiedzenia. Czasem trzeba zamknąć, można powiedzieć, buzię, przemilczeć niektóre sprawy, zachować je w tajemnicy, a wyjdzie to na dobre dla wszystkich. Więc, drogi byku, jutro trochę tajemniczości. Dobrze, dla bliźniąt. Co dla bliźniąt na 16 czerwca?
Matka pajęczyca. Współtworzenie. O, współtworzenie. Może to oznaczać, że tak jak tutaj jest matka, może powinniśmy coś współtworzyć z matkami swoimi. Akurat ja jestem osobą spod znaku bliźniąt, więc może to dobry znak, że już będę mógł jednak współtworzyć energetykę na poniedziałek. Niekoniecznie sam, a z mamą. Więc współtworzenie, otwierajmy się na pomoc innych ludzi, może na wspólne tworzenie różnych rzeczy. Myślę, że może coś z tego fajnego wyjść, jeżeli otworzymy się na pomoc drugiego człowieka. Dobrze. Dla osób spod znaku raka. Dla osób spod znaku raka. Oszun, hojność. Bądźcie hojne w dawaniu innym energii, pozytywnej oczywiście, uśmiechu, radości. Hojnie obdarzajcie środowisko dobrymi rzeczami. O, tak bym powiedział. Co dla osób spod znaku lwa na niedzielę? Metyda, mądrość. Lwy będą bardzo mądre, będą mogły wykazać się swoimi umiejętnościami, będą mogły wykazać się swoją mądrością, więc pamiętajmy, słuchajmy się w niedzielę osób spod znaku lwa. Dobrze, co dla panny, osób spod znaku panna? Lakshmi, pomyślność. Czy może wszystko, czego się dotkniecie, będzie obfitować w pomyślność, dobrze, to pomyślnie spędzicie ten dzień, taki będzie wszystko, będzie szło tak, jak przykazał Bóg. O tak. Zgodnie z literą prawa, pomyślnie, dobrze, bez najmniejszych przeszkód. Dobrze, osoby spod znaku wagi. Ostara, nowy początek. Może czas zapoczątkować różne rzeczy, może hobby, może nową przyprawę wykorzystać, a może nowe danie zrobić na niedzielny obiad, może jakieś nowe ubrania, a nie niedziela. Może to być handlowa niedziela, a może sobie coś kupić nowego na nowy początek. Dobrze, osoby spod znaku Skorpiona na niedzielę. Jakie przesłanie dla nich?
Persefona. Brak doświadczenia. Może trzeba się posłuchać innych osób, tych na przykład, co im wyszła mądrość, czyli lwa, żeby nauczyli nas pewnych doświadczeń, pewnych rzeczy, żeby odkryli w nas coś dobrego, więc my, jako osoby spod znaku Skorpiona, z brakiem doświadczenia, dajmy się pokierować innym osobom. Dobrze, co dla strzelca? Osób spod znaku strzelca. Restia. Dom. Osoby spod znaku strzelca może powinny skupić się na domu, na swoich domownikach, może o nich zadbać, może właśnie wyprawić niedzielny obiad, aby cała grupa z rodziny się zebrała, miło spędziła czas. Więc strzelce, skupcie się na domu, nie tylko na tym fizycznym, ale też na tym mentalnym, na tych rodzinnych więzach, więc otwórzcie się może też na tą dalszą rodzinę, ale też na swoich domowników. Ja właśnie się patrzę na jednego domownika. Jeden domownik zwinięty w kuleczkę sobie ładnie śpi. Dobrze, dla osób spod znaku koziorożca. Afrodyta. Romantyczna miłość. Nic, tylko się cieszyć, poświęcić sobie wieczór może na jakąś randkę z partnerem, a dla osób, które nie mają partnera, może pora szukać kogoś w romantycznej atmosferze. Ja Państwu polecam, i to nie tylko koziorożcom, ale wydaje mi się już, że w weekendy, już jest to przynajmniej w tamtym roku było, w tym roku też pewnie tak jest, w Łazienkach Królewskich są koncerty chopinowskie. No i właśnie na takim koncercie chopinowskim może warto znaleźć tą romantyczną miłość pary. Bardzo fajna opcja. Dobrze. Wodnik, co dla osób spod znaku wodnika na niedzielę? Maria, cuda. Wierzmy w cuda? Pomyślmy, co byśmy chcieli, żeby nam się spełniło, jakie cuda. I miejmy nadzieję, że te cuda do nas przyjdą. Do osób spod znaku wodnika. Dobrze, dla ryb. Co dla ryb na niedzielę?
Leizi. Objawienie. Może objawią Państwu się jakieś pomysły, może objawią się jakieś stworzenia bardziej magiczne, a może objawią się jakieś zwykłe, takie przyziemne spojrzenie na sprawę z innego kąta. O, takie objawienia. Dobrze, i ostatni znak. Osoby spod znaku barana. Co dla niedzielę? 16. Brygit. Iskra kreatywności. Drogie barany, bądźcie kreatywne, działajcie, twórzcie. To jest wasz czas. Może zasłyniecie. Dobrze, to było dla poszczególnych znaków Zodiaku. Teraz przechodzę do karty dziękczynnej dla osób, które wpłaciły darowiznę na kanał, na rozwój kanału. To ja już wyciągam. Jest to karta Jastrzębi Książę. Duchowe porozumienie, uważność. Może trzeba pracować z własnym wnętrzem. Może warto wsłuchać się w swoje wnętrze, uważnie wsłuchać się w swoje wnętrze, w swoje pragnienie, w swoją duszę i ją jakoś tutaj duchowo przyswoić to, z czym mamy do czynienia. Może jakoś takie porozumienie. Może spojrzeć na różne sprawy przez pryzmat swojej duszy, nie tylko tego takiego ziemskiego, realnego spojrzenia. Dobrze, to dla osób wspierających było i teraz dla osób, które obchodzą urodziny 16 czerwca, czyli w niedzielę. Jakie jest przesłanie dla osób obchodzących urodziny w niedzielę, które są a tutaj widzami tego kanału mojej mamy? To jest dziadek, babcia. Łączy cię szczególna więź z twoim dziadkiem lub babcią, której nic nie jest w stanie zerwać. Bardzo często dziadkowie już nie są na tym świecie, ale są obecni może w państwa życiu i może to znak, że przez najbliższy rok będą wspierać, łączy państwa ta więź z nimi i niech tą energię swojego życiowego doświadczenia przekażą nam, czyli osobom, które mają urodziny 16 czerwca w niedzielę i niech te osoby może też spędzą z dziadkiem, babcią swoje urodziny, a może ten spojrzenie z innej perspektywy, z perspektywy osoby starszej, otworzy nam oczy. I tak, to wszystko w dzisiejszej energetyce dnia. Zapraszam Państwa do subskrybowania, lajkowania, komentowania, udostępniania. Mam nadzieję, że już kolejne energetyki będą robione przez mamę, ale gwarancji nie mam. Więc tak, zapraszam do śledzenia. Dziękuję, że jesteście Państwo z nami, a dokładniej ze mną, i bardzo dziękuję za pozytywne komentarze, pozytywne przyjęcie, pomimo że energetyka jest trochę inna, ja trochę jestem jeszcze nie przygotowany do tego formatu, to tak czy inaczej widzę, że Państwo bardzo dobrze to odbierają, więc jeszcze raz dziękuję z całego serca. Jest mi bardzo miło, że mama ma rzeszę tak wiernych i dobrych osób na tym kanale i że po prostu jest tu pozytywna energia. Za to Państwu dziękuję i za to, że jesteście. Wszystkiego dobrego, raz jeszcze życzę i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że już z mamą. Nie wiem, czy ze mną, ale mam nadzieję, że jeśli nie samemu, to że przynajmniej w duecie będziemy mogli zrobić energetykę. Raz jeszcze dziękuję Państwu bardzo, wszystkiego dobrego i udanej niedzieli. Do zobaczenia.